bez końca w domu to był dobry powód, a może to była wymówka Żeby odurzyć się znowu i marnować życie, bo nic nie robicie, a minęło pół dnia Aby się znowu odurzyć i szukać powodu Dlaczego plany ta ich kurwia Ulica brudna, leć domu nie lepiej, nie wracają na noc, bo czeka gotówka A jutro rano przepraszam cię mamo, już nigdy nie zrobię tak więcej Dźwiga ty ciężak twojego upadła oh, W końcu opadły jej ręce Umarł kolega ze szkoły to nie panu. w tym momencie butelki na głowach pekali, Coś. Tak szanse, jak jak coś tam je mega panek wlech na dno Najwyższa pora się w końcu ogarnąć Żebyś nie utkwił na zawsze pod klatką I'll cheat on you, just albo pije, albo nie ma go chciałbyś uciec gdzieś, a boisko to jest lekarstwo, żera ciągle stres, bo brakuje do dziesiątego głowa daleka od tego marzysz, by kiedyś stworzyć nowy świat jak Michael Angelo, tak równości między życiem pasją, a życiem spas przez to, że gdy bolało mnie serce nie byłem pas, dla mamy dziś w Afryce chcę zrywać kwiaty akacji, od kebaba przy bloku do drogich restauracji skurwysyny mogą życzyć, źle nie mają racji, o, oni chcą

A, ja, jest. Jest. Tu jest! On się muruję, on się muruje. Mamy go? Ej, walka mi się skończyła, Falkom się skończyła. Ej, się dobra, się dobra. Tak, odej, odzie, odej, o... Tu się nie da kopać, jesteśmy na terenie tydzień Jedziemy szybko Spawn idę Tu się nie da wejść już 9 sekund, Cicho. Muruję, muruję Ja Terus, ja, się ja uciekam, tak? Chwalę się z nim Jest, sekund Szybko, jak nie to poradzę

jak ja ty wyszedłeś, kurwa? Napisz, napisz. Ale jego nie ma. Nie, nie ma ty idioto. Bo się podniełem. Jest, jest ktoś. Jest, jest, jest. Jest cilkow, jest cilkow. Wyjemcie mu. <pum> Patryczek, logaj się. Loguj się. Dawia, się. się <pum> ja nie, <pum> ja nie sięgam, nie sięgam. Patryczek to obok. Ja później koksa nie mogę go. Wiciego. za u mnie znaczy ten rust. To no, Ale nie sięgam, nie sięgam. Jeszcze muszę tak. O, jeszcze, jeszcze mi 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 jeba. Mi jeba. O, nie wiem. O, jeszcze za